Ile właściwie powinna kosztować cyfrowa skórka do broni? Ile sami moglibyście wydać na skina w grze komputerowej? Legendarne skórki w LoLu kosztują około 80 zł. Zawierają własne zestawy animacji, pakiety dźwiękowe, czasami nagrywane przez innych aktorów, ale także osobną szatę dla każdej z umiejętności. Skórki w Valorancie edytują dźwięki i całą wizualną prezencję broni. Posiadają przy tym różne stopnie rozwoju, które nabijacie w trakcie gry i za które dostajecie jeszcze kolejne animacje. I one kosztują maksymalnie po stówę. Ale jeżeli jesteście cierpliwi, to możecie wylosować na nie rabat. Z kolei teraz spójrzcie na ten niepozorny nożyk z CS-a. Ile według was może kosztować taka broń? Serio, strzelajcie. Możecie napisać w komentarzu waszą estymatę i zobaczyć, jak mocno się myliliście, ponieważ ten karambit kosztuje 4,5 miliona złotych. Cofnijmy się teraz w czasie, a konkretniej do 14 sierpnia 2013 roku, ponieważ to właśnie wtedy w Counter-Strike Global Offensive pojawił się system skrzynek i wypadających z nich skinów. Po każdym meczu mogła wam wypaść skrzynka, którą dało się otworzyć za pomocą kupionego od Valve klucza. Ten kosztował około 10 zł i pozwalał zaangażować się wam w taki bardzo hazardowy system. I teraz, żeby wam to zobrazować, po prostu wam to pokażę na żywo. Macie taką ładną skrzynkę z wylistowanymi itemami, kupujecie klucz, otwieracie ją i przed waszymi oczami krzykliwe dźwięki, krzykliwe kolory, ale ostatecznie zwykle wypadało całkowicie bezwartościowe gówno. No i przykładowo ten konkretny skin, który obecnie wykręciłem, kosztuje zaledwie złoty 17. Nagrody, które mogliście dostać z tych skrzynek, miały różne warianty jakości, które były oznaczane kolorami. Był kolor niebieski, fioletowy, różowy, czerwony i złoty. Każdy z nich posiadał malejące szanse na wylosowanie, z czego te ostatnie itemy nie były aż tak ściśle zdefiniowane przez samą skrzynkę, ponieważ to właśnie ze złotych dropów wypadały te słynne noże. I teraz warto pochylić się nad tym, skąd właściwie wynikały ceny tych wszystkich przedmiotów. Czemu ten karambit, który wam pokazałem na początku odcinka, kosztował aż tak dużo? Bo widzicie, główną różnicą między tym systemem skinów a takimi dosyć bardziej przeciętnymi, jak chociażby w LoLu czy w Valorancie, jest to, że żaden skin nie posiada z góry ustalonej wartości. Cenę każdego skina ustalają sami gracze na podstawie pewnych kryteriów. Dlatego jeżeli wypadł wam drogi skin, to mogliście go sprzedać, a następnie wydać te pieniądze wewnątrz sklepu należącego do Valve. Wartość tych skórek była wyceniana na podstawie ich cech, o których wam pokrótce opowiem. W dużym skrócie liczyło się tutaj 6 elementów, czyli wygląd skórki, float, pattern, rzadkość, stat track i cechy dodatkowe. Oczywiście samą podstawą było to, czy skórka była ładna i czy wam się podobała. Im skin ładniejszy, tym większa cena, bo nikt nie chce biegać z obrzyganym kałachem. Drugim ważnym elementem był float. W programowaniu jest to po prostu typ zmiennej liczbowej, która zawiera miejsca po przecinku. Na podstawie takiej losowo wygenerowanej liczby od 0 do 1 Definiowany był stopień zużycia danego skina. Tutaj macie konkretną tabelkę i jak łatwo się domyślić, im niższy float, tym większa cena. Dalej znajdował się pattern, który dotyczył jedynie konkretnych skinów. Kiedy gra nakłada teksturę na niektóre bronie, to korzysta ona z takiego większego pliku z teksturą, a następnie pozycjonuje ona broń na podstawie cyfry od 1 do 1000. I tutaj zależnie od skórki te patterny miały mniejsze lub większe znaczenie. Najbardziej znanym przykładem jest tutaj seria Case Hardened, w której najbardziej cenione są tak zwane blue gemy, czyli skórki zawierające tylko jeden kolor. I właśnie dlatego karambity, które pokazałem wam w intrze, mogą kosztować 4000 albo 4 miliony. Co ciekawe, to pomysł na ten sposób nakładania tekstur Valve zdobyło, inspirując się techniką hydrografiki, czyli tak zwanego druku wodnego. Polega to na tym, że nakładacie cienką warstwę farby na taflę wody, a następnie zanurzacie w niej przedmiot, aby wzory odbiły się na elemencie. To taka ciekawostka. Dalej wchodził oczywiście element samej rzadkości danego skina, chociaż nie wynikało to jedynie z procentów stanowionych przez Valve, a z dostępności samych form zdobycia danego skina. Niektóre skrzynki były stopniowo wycofywane, co oznacza, że dropy z nich pochodzące są z miesiąca na miesiąc coraz droższe, bo stale maleje szansa na ich zdobycie. I tutaj najbardziej pożądane często były kolekcje, czyli specjalne limitowane skrzynki bezpośrednio powiązane z danymi mapami lub aktualnie trwającymi eventami. I tutaj warto wyróżnić kolekcję Cobblestone, z której pochodzi słynny Dragon Lore, czyli jeden z najdroższych i najcięższych do zdobycia skinów w całej grze, którego cena oscyluje pomiędzy 16 tysiącami a 2 milionami złotych. Do tego bronie mogły zawierać licznik StatTrak, który liczył zabójstwa wykonane danym orężem. Tutaj, co ciekawe, element może podwoić cenę produktu albo całkowicie ją zbić. Tak się dzieje w przypadku noży, gdzie zamiast elektronicznego licznika mamy grawer z liczbą zabójstw, a raczej nikt nie chce, aby jego śliczna kosa miała losowe rysy na ostrzu. No i na końcu wchodziły elementy dodatkowe, które często miały bardzo mało sensu, ale które były wykorzystywane do windowania cen danych spluw. Najbardziej absurdalnym przykładem jest tak zwany pussy pattern i chyba nie muszę tłumaczyć, do czego nawiązuje ta nazwa. Widzicie, ten konkretny wzorek na broni w kształcie cipki winduje cenę z 11 zł do aż 6 tysięcy. I tutaj warto wymienić także naklejki. Te zdobywało się z kapsułek, które były często powiązane z danymi eventami e-sportowymi. Tutaj najsłynniejszym przykładem jest nasz rodzimy turniej z Katowic w 2014 roku. I to może być dla niektórych zaskoczeniem, ale Katowice były kiedyś centrum CS-owego e-sportu. W trakcie tego konkretnego turnieju doszło do ustawienia meczy między drużynami iBuyPower a Netcode Guides. Do tego był to jeden z ostatnich turniejów, w którym zagrała drużyna Titan. A przez to, że w okresie sprzedaży tych kapsuł naklejki z logami drużyn nie były aż tak popularne, to nikt nie fatygował się tym, aby je kupować. I w połączeniu z kontrowersjami i brakiem możliwości zdobycia naklejek wielu drużyn z tego turnieju, ich ceny zostały wywindowane do kwot zahaczających o 500 000 złotych za jedną naklejkę. Dlatego też logicznym jest to, że bronie z tymi naklejkami są znacząco droższe od innych skinów. I tutaj możecie sobie zadać zasadne pytanie, czyli jeżeli to gracze sprzedają te skiny, to w jaki sposób opłaca się to dla Valve? I odpowiedź jest tutaj prostsza, niż się wydaje, ponieważ Jedynym sposobem na sprzedaż tych skinów z zerowym ryzykiem jest używanie wewnętrznego marketu Steama, z którego to Valve pobiera 13% prowizję. I teraz ubiorę wam to w konkretne liczby. Zebrałem dane sprzedażowe samych skrzynek i kluczy, nie licząc w to broni, naklejek czy czegokolwiek innego. Z prowizji ze sprzedawanych skrzynek Valve dziennie zarabia pół miliona przy obrocie 3,5 miliona złotych. Chociaż ta prowizja nie ma nawet aż tak dużego znaczenia, bo te pieniądze muszą być wydane na ich serwisie, więc wszystko zostaje w zamkniętym systemie. A z kolei wedle danych ze strony CSGO Case Tracker dziennie otwieranych jest ponad 800 tysięcy skrzynek, co przy pomnożeniu przez cenę kluczy daje 8,5 miliona, więc łącznie z prowizją i odchyłem zależnym od sprzedaży danego dnia daje Valve dziennie około 10 milionów złotych. A to wszystko z marketu w jednej grze. Ale fascynującym tematem jest także gospodarka skinów w innej grze wydanej przez Valve, jaką jest Team Fortress. Jeżeli nie jesteście zaznajomieni z tym tytułem, to na kanale Gry Wideo, który współtworzę z kilkoma innymi twórcami, pojawił się ostatnio mój materiał na temat tego tytułu, więc zachęcam was do obejrzenia, zostawienia subskrypcji i ogólnie wbicia na tamten kanał, bo będzie się tam pojawiał mniej więcej taki content, który tworzę i tutaj. W TF-ie początkowo nie było skinów znanych z CS-a, a elementy kosmetyczne nakładane na naszą postać pojawiały się głównie w postaci czapek. Ich ceny były w miarę wyrównane, nie licząc ich wersji specjalnych, czyli tak zwanych unusuali, które posiadały specjalne efekty wizualne i które były rzadkim dropem z typowo CS-owych skrzynek. Problemem było jednak to, że wieloma itemami z TF-a dało się handlować, ale nie można było ich sprzedawać na rynku. Dotyczyło to głównie broni i niektórych czapek, które były sprzedawane przez Valve w oficjalnym sklepie, więc gdyby gracze mogli nimi handlować na rynku, to zwyczajnie przebijaliby ceny wydawcy. Dlatego powstała nieoficjalna waluta, jaką były metale rafinowane, tworzone przez rozkładanie wyposażenia. Ich cena została powiązana z kluczami do skrzynek, dlatego jeden klucz za $2 dawał nam konkretną liczbę metali i vice versa. Jest to jednak o tyle ciekawe, że jako iż zarówno kluczy, jak i metali było w systemie coraz więcej, to ich cena spadała przez zjawisko inflacji. Tak, drodzy widzowie, w gospodarce TF-a miały znaczenie faktyczne zagadnienia ekonomiczne. Poza unusualami dużą wartość zawierały także złote bronie i tutaj robi się ciekawie. W jednej z aktualizacji został dodany tryb walki z hordą, gdzie jedna drużyna złożona z 6 graczy walczy z taką dużą grupą robotów. Na tym trybie można było grać za darmo lub kupić bilet, dzięki czemu po wygranym meczu dostawaliśmy pełen zestaw nagród. Najbardziej wartościowe były tutaj bronie z tak zwanego Australium, czyli takiego metalu przypominającego złoto. Były to skórki do stokowych wersji wyposażenia każdej z klas, czyli na przykład złota snajperka, możliwa do użycia tylko na konkretnej klasie. Był jednak pewien przedmiot, który posiadał dużo większą wartość, bo zastępował on broń do walki wręcz, więc mogła go używać każda z istniejących klas. I tym przedmiotem była złota patelnia, która razem z licznikiem killi kosztuje 30 tysięcy złotych. Innym typem przedmiotów były formy kolaboracji z innymi tytułami. Te itemy były rozdawane przy premierach i często nie są możliwe do zdobycia w inny sposób niż handel z graczami. Takim przedmiotem był chociażby UpSub, czyli reskin sapera przypominający Wheatleya z Portala 2, który zawierał specjalne kwestie dialogowe. Najdroższa wersja tego przedmiotu kosztuje 1500 zł. Są jednak pewne itemy tak rzadkie, że bardzo wielu graczy nawet nie widziało ich na oczy, a niektórzy nawet mogą nie wiedzieć o ich istnieniu. I pierwszym z nich jest złoty klucz, który został dodany w jednej z aktualizacji z przedmiotami dla inżyniera. Jedynym sposobem na jego zdobycie było losowe otrzymanie go przy okazji craftingu. Drugim niewiarygodnie rzadkim przedmiotem jest Saxi, czyli parodia Oscara, która zastępowała broń do walki wręcz dla każdej klasy. Tutaj jedynym sposobem na jego zdobycie było wygranie konkursu na animację w Source Filmmakerze. Obu ostatnich itemów nie da się jednak wymieniać, więc tak naprawdę jedynym sposobem na ich zdobycie jest handel kontami, który teoretycznie jest przez Valve blokowany, ale w praktyce gdyby komuś bardzo zależało na tych broniach, to mógłby liczyć na wydanie ogromnych sum. I tutaj wchodzi osobny element tej układanki, czyli strony hazardowe i serwisy, które służą do spieniężania tychże skinów. Oczywiście wszystko jest tu równie wątpliwe prawnie, jak i moralnie i dosyć duży odcinek na ten temat nagrał Konopski, tylko że on podejmował tam tematu twórców internetowych, którzy biorą udział w promocji tych stron. A ja chciałbym trochę poruszyć to od innej strony, bo bardzo ciekawy jest udział samego Valve w całym tym procederze. Widzicie, jako iż mówimy o cyfrowych przedmiotach z pewną przypisaną wartością, którymi można handlować i które można spieniężać wedle własnego uznania, nie będąc przy tym pod kontrolą żadnych regulacji, to można było się domyślić, że szybko dojdzie tutaj do pewnych nadużyć. Kiedy macie legalną stronę hazardową, to będzie ona za pewnymi blokadami regionalnymi, zabezpieczeniami wymagającymi potwierdzenia tożsamości i pewnie jakimś innym syfem. A jeżeli oprzecie taką stronkę hazardową na skinach w CS-ie, to każde dziecko będzie mogło tam wejść i wciągnąć się w uzależnienie od hazardu. Dzieciak dostanie kaskę od rodziców, wpłaci to na Steama, kupi klucz, otworzy skrzynkę, a potem pójdzie zaangażować się w kolejny mechanizm hazardowy i przewali to, co właśnie wygrał. Tylko tym razem zamiast z gównianym skinem, to zostanie z niczym. I żeby zrozumieć szkodliwość takich stronek, to musicie także wiedzieć o jednym bardzo ważnym elemencie. Mianowicie wszystkie strony hazardowe, które są legalne, posiadają pewne ustalone wartości losowe, na podstawie których te ruletki są rozgrywane. A w przypadku takiej strony CS-owej nie jesteśmy w stanie nawet zweryfikować realnych szans na trafienie danego skina. Nie jesteśmy w stanie nawet zweryfikować tego, czy te wartości, które podaje właściciel strony, są prawdziwe. I zarówno w tym przypadku, jak i w każdej możliwej takiej sytuacji na świecie, kasyno zawsze wygra, co wynika z jednej bardzo prostej reguły matematycznej, jaką jest prawo wielkich liczb. Działa to tak, że im więcej zdarzeń losowych się wydarzy, tym bliżej te wyniki będą tym oczekiwanym. To znaczy, że jeżeli rzucimy monetą powiedzmy 10 razy, to odchył pomiędzy tymi wynikami może być chociażby 7 do 3. Ale im więcej tych rzutów będzie, 1000, 10 tysięcy, 100 tysięcy, to tym bardziej te wyniki zbliżą się do wartości 50 na 50. No i jako iż te kasyna są bardzo precyzyjnie wyliczone pod względem tego, ile wpłacamy, ile wygrywamy, przy jakiej szansie, to zawsze grając dłużej niż parę gier, stracimy na tym ogromne sumy. Tylko że dzieciaki, w które te serwisy są często kierowane, nie są w stanie tego zrozumieć, no bo są za to za młode. Dla nich to jest zabawa. I niestety, ale na tej zabawie są zbijane ogromne pieniądze. I cały ten proceder tak naprawdę można by zablokować, to znaczy Valve w tym momencie mógłby zbanować wszystkie konta botów tradingowych, które zawierają ekwipunki należące do tych stron hazardowych. Banując jednego takiego bota, taka stronka hazardowa mogłaby stracić setki tysięcy złotych, ale Valve tego nie robi, bo im się to opłaca. Bo widzicie, gdyby takie stronki nie powstawały, to nagle opłacalność otwierania skrzynek w oczach niektórych osób by spadła. I dlatego Valve podtrzymuje nielegalne strony hazardowe, o których wie, że tworzą im zarówno negatywny PR, ale także i straty u własnych użytkowników. Bo sam fakt istnienia takich stron winduje ceny skinów, zwiększając popyt na przedmioty. I takim nieco smutnym akcentem chciałbym wam podziękować za obejrzenie materiału do końca. Zachęcam do zobaczenia innych filmów, do zostawienia subskrypcji, dzięki której będziecie widzieć moje najnowsze materiały. No i dziękuję za oglądanie. Cześć!